Jest piękny dzień. Myślę, że wymarzona pora na to, żeby podziwiać ewolucję samolotów. Przede wszystkim też popularyzacja lotnictwa i sportów lotniczych. Myślę, że to jest dosyć ważne w Katowicach, bo lotnisko jest jednak w centrum. No i jest taką nieodłączną częścią infrastruktury całego miasta. Dobrze są takie dni, kiedy mieszkańcy mogą przyjść i tutaj trochę zobaczyć tego lotniczego życia.
Przyjechaliśmy przede wszystkim, żeby zobaczyć samoloty z I wojny światowej. I myślę, polecam każdemu, który chce zobaczyć albo interesuje się pierwszą wojną światową, albo też zobaczyć samą inscenizację walki po prostu z I wojny światowej, która jest przepiękna tutaj i myślę, że nigdzie indziej takiej nie ma.
Takie oderwanie od codzienności, też fajnie, że w tym roku wstęp był za darmo, więc więcej osób może przyjść.
No, cieszymy się, że możemy te pokazy zrobić na naszym lotnisku, na naszej ziemi, przed naszą publicznością. Mamy nadzieję, że się podobało. Było fajnie, widzimy, że troszeczkę ludzi przyszło. Chcemy, żeby ludzie poznali to lotnictwo troszeczkę nie tylko od strony komunikacyjnej, nie tylko od strony przemieszczania się, ale też od strony sportowej, tak? Co robimy, chcemy im to pokazać z jak najlepszej strony, jak najlepiej umiemy.
Fajne pokazy lotnicze.
Tak.
Fajny event w ogóle, tak?
Tak.
Bardzo długo czekaliśmy na niego, bo się nie odbył ostatnio w ogóle.
No, ale to było też, że była symulacja wojny i to było też
To też było bardzo fajne. No i bardzo stare samoloty były.
Emocji będzie bardzo dużo. Przede wszystkim oczywiście to, że będziemy tutaj mieli czołówkę światową w akrobacji lotniczej. Będziemy mieli tutaj bardzo szereg różnych pokazów. Będzie to pokaz wszystkiego tego, co jest związane z wysoko zaawansowaną technologią lotniczą i wojskową. Także oczywiście wszyscy tutaj są mile widziani i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
To jest coś, co przyciąga rzesze mieszkańców, nie tylko Katowic, ale z całego regionu. Wspaniała impreza, gratuluję organizacji, ale też zachęcam do innych aktywności, które będą zarówno dzisiaj, ale i również jutro, w niedzielę. Tak więc serdecznie zapraszam wszystkich tutaj na Muchowiec i zapraszam do centrum naszego miasta.
Katowice, Piknik Lotniczy.